Siema Wam wszystkim, cześć i witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę na temat pracy nocnej oraz tego, czy po pauzie można pracować znowu, mieszcząc dwa rozpoczęcia w ciągu jednej doby. Ciekawi? Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że wszyscy wiemy, o co chodzi z pracą nocną, ale spróbuję to tak na szybko jeszcze wyjaśnić. Do pracy zaliczamy wszystko, co na tachografie rejestrowane jest jako jazda oraz wszystko, co na tachografie rejestrowane jest jako młotki. Tachograf rejestruje też dyspozycję oraz pauzę. Tych okresów nie zaliczamy do pracy nocnej. Praca nocna może trwać przez 15 godzin, aby nie przekroczyć samej pracy. To wszystko wiemy. Chodzi o sam fakt tego, że nawet jeżeli pracujemy na 15 godzin, to jesteśmy w stanie w tych 15 godzinach przepracować mniej niż 10 godzin młotków oraz jazdy. Sprawa teoretycznie prosta. Kiedy pracę nocną zaliczamy? Pracę nocną zaliczamy w okresie 4 godzin między godziną 0 a godziną 7. Te 4 godziny ustawia nasz pracodawca. No i chodzi w tym wszystkim też o to, żeby nie zmieniać tych godzin, ponieważ one są, powiedzmy, że stałe. No nie możemy sobie każdego dnia inaczej tych godzin ustalać. Typujemy sobie konkretne godziny. Jeżeli zachodzi taka sytuacja, że na przykład zdarza nam się często pracować do drugiej czy do trzeciej, no to dobrze jest ustawić tą pracę nocną od trzeciej do siódmej. Wtedy pracodawca nam to tak ustawi. Jeżeli na przykład zaczynamy o godzinie 5 rano, no to dobrze jest ustawić od godziny zerowej do czwartej. Ale jest to ciąg 4 godzin między godziną 24, między godziną zerową właściwie, a godziną 7 rano. Jeżeli mamy wytypowane te 4 godziny, to w ciągu tych 4 godzin wystarczy, że będziemy pracowali jedną minutę i wtedy już zaliczamy naszą pracę do pracy nocnej. Wtedy musimy wyrobić się w 10 godzinach, czyli teoretycznie sprawa z pracą nocną jest już wstępnie omówiona. 10 godzin ciągłej pracy, znaczy no nie ciągłej, 10 godzin pracy w dobie, jeżeli zaliczymy choćby jedną minutę w okresie między godziną zerową a godziną 7, dokładniej to w okresie 4 godzin pomiędzy godziną zerową a godziną 7. No brzmi to trochę skomplikowanie, ale skomplikowane tak naprawdę nie jest. I teraz ciekawostka. Czy możemy, jeżeli pracowaliśmy krócej, nie na 15 godzin, tylko powiedzmy zajęło nam to wszystko tam 9 godzin, mieliśmy tam 8 godzin pracy, czyli powiedzmy wyjechaliśmy dwa razy po 4 godziny plus godzina pauzy, pomiędzy tymi okresami razem pracowaliśmy 9 godzin, zrobiliśmy pauzę dziewiątkę, pauzę skróconą, bo możemy, czyli razem wszystkiego zeszło nam 18 godzin. Czyli przykładowo zaczęliśmy od godziny drugiej, żeby wszystko było łatwo policzyć. Zaczęliśmy od godziny drugiej, pracowaliśmy 9 godzin, czyli razem to jest godzina 11, zrobiliśmy pauzę do godziny 20 i czy możemy znowu zacząć pracować?
Zagadka. Ciekawe. Ciekawe. Odpowiedź brzmi tak, możemy pracować, ale musimy uwzględnić to, że nasza doba w tym wypadku, jeżeli chodzi o pracę nocną, zaliczana jest od godziny, kiedy rozpoczęliśmy tą dobę, czyli od godziny w tym wypadku drugiej, do godziny drugiej następnego dnia. Jest to doba 24-godzinna, w ten sposób liczone. I teraz w tym okresie, nawet jeżeli zrobiliśmy pauzę, to nasza praca w dobie nocnej, w porze nocnej, przepraszam, nasza praca w porze nocnej nie jest kasowana przez pauzę dobową. Właściwie to przez żadną pauzę. Czyli jeżeli pracowaliśmy 8 godzin, cała nasza ta doba pierwsza od drugiej godziny trwała 9 godzin, to potem możemy dopracować 2 godziny w porze nocnej. Znaczy już mamy zaliczoną porę nocną, więc dopracować 2 godziny. Czyli w tym przykładzie konkretnym policzmy to dokładnie w cyferkach. Zaczęliśmy o godzinie drugiej. Pracowaliśmy godzin 8 plus jedna pauza po środku, czyli godzin 9, czyli od drugiej plus 9 wychodzi 11. Po godzinie 11 stanęliśmy na pauzę dziewiątkę, czyli do godziny 20 robimy pauzę. O godzinie 20 zaczynamy naszą pracę i w tej konkretnej sytuacji, kiedy wypracowaliśmy już 8 godzin, możemy do 10 godzin pracować maksymalnie 2 godziny. Czyli nawet jeżeli zaczniemy o godzinie 20, to do okresu kolejnej drugiej godziny w nocy możemy pracować tylko 2 godziny. Czyli ruszamy o 20, wyjeżdżamy powiedzmy 2 godziny do celu i do godziny drugiej w nocy, czyli do pełnej tej doby, nie możemy już więcej pracować. Jest to dość skomplikowane, tak, no źle to jest ustawione, nie powinno to w ten sposób wyglądać, bo to jest wszystko tak rozdmuchane, jakby to nie można było tego jakoś lepiej ogarnąć. Jedyna rzecz, która może Was pocieszyć, jest taka, że za te właśnie wykroczenia, jeżeli chodzi o pracę w porze nocnej, nie może wystawić mandatu Inspekcja Transportu Drogowego, ale może wystawić taki mandat Państwowa Inspekcja Pracy, Policja, Służba Celna, czyli na dobrą sprawę inspekcja nam nie wystawi, ale z praktyki powiem Wam, że wygląda to zazwyczaj tak, że zatrzymała mnie jedna służba, która nie mogła wystawić mandatu, zadzwoniła po drugą służbę, przyjechała druga służba i mandat wystawiła. Czyli jeżeli będziemy mieli kontrolę przez inspekcję, to istnieje szansa, że zadzwonią po prostu po radiowóz, który przyjedzie i mandat nam wystawi. Podsumowywując, wszystko mniej więcej wiemy. Praca nocna jest to okres, który zalicza się chociaż jedną minutą w naszym wyznaczonym 4-godzinnym okresie w dobie nocnej, czyli od godziny zerowej do godziny 7, 4 godziny wyznaczone przez pracodawcę. Jeżeli chociaż jedną minutę tam zaliczymy, to jest to z automatu ustawione jako praca w dobie nocnej, w porze nocnej. Jeżeli pracujemy w porze nocnej, możemy pracować maksymalnie 10 godzin, czyli młotki i jazda maksymalnie 10 godzin. Cykl pracy może dalej trwać 15 godzin. I ważna rzecz, 10 godzin w dobie 24-godzinnej, czyli od naszego ruszenia do ponownego nastania tejże godziny możemy pracować 10 godzin.
Pauza, dziewiątka czy jedenastka nie kasuje tych godzin. To jest ważna rzecz. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o porę nocną. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Nie zapomnijcie dać łapki w górę. Trzymajcie się. Cześć.